Kurczę, nie mogę podnieść ręki, bo samo zaczyna się kręcić, wiecie? No nic. Słuchajcie, kochani, na początku z całą pewnością chciałabym, żebyście jakoś pomogli tym, którzy wymagają tej pomocy w tej chwili. Są to Polacy. Ach, Polacy Polakom to niechętnie. Tak, ufolutkom. Ufolutkom prędzej. Ale dlaczego? No i wiadomo, bo tam słowo na W się toczy. Nie widzieliście tego, tak? Nie widzieliście w jakim rejonie i tak dalej. Niby wiecie, ale nie ma to jak być na miejscu, nie? Natomiast wiecie co? No podtopili, podtapiają i pewnie to nie są ostatnie takie rzeczy i historie w Polsce, które będą się działy, dzieją się i będą się działy, więc ja myślę, że trzeba by było pomóc przede wszystkim tym, którzy są teraz w tragicznej, po prostu w tragicznej sytuacji. I to, co mówią w ogólnych mediach, jak zwykle, słuchajcie, kochani, okazuje się to, że to jest raczej blef, tak? Ja Wam może puszczę pod spodem też apel takiej dziewczyny, tak? Słuchajcie, pomagajcie. Ja wiem, że Polacy Polakom niezbyt chętnie czasami pomagają, bo nie wiadomo, wiecie, tak w sumie to zobaczcie. Ileż razy Polacy dali przykład tego, że nie lubią pomagać Polakom. A już jeżeli widzą matkę, która lubi sobie drinknąć, tak, albo ojca, to już tym ludziom na pewno nie pomogą. A dlaczego? Już pomijam sam fakt. Wy nie pijecie? A ile razy w tygodniu jesteście, nie mówię w stanie nietrzeźwości, tak? Ale ile razy w tygodniu wypijecie lampkę, kieliszek albo co innego, czegokolwiek? Ile razy? I teraz tak, wiecie, że regularne picie, nawet jeżeli odbywa się to tylko raz w tygodniu, to jest już alkoholizm? Idźcie, spytajcie się. A powie Wam mądra osoba, tak, która zajmuje się uzależnieniami, że to już jest alkoholizm. Więc jeżeli ten człowiek chla na umór, chleje na umór chyba, tak to się chyba mówi, nie? Chleje na umór, to jest to oczywiście, że alkoholizm, ale co winne są jego dzieci? Wiecie, też ci ludzie często, te matki, czy też ci ojcowie, oni często wywodzą się z takich rodzin po prostu alkoholików, tak? I Nie zaburzając jakoś tego wszystkiego, wiecie, bo te dzieci są nadal niewinne. One patrzą na to, co robią ich rodzice i są zalęknione, przelęknione, niedożywione, wystrachane, że tak powiem. <laughs> Nie wiem, czy jest takie słowo w ogóle, wiecie. Także wiecie co? Te dzieci nie otrzymują takich dóbr, jak normalne dzieci, nazwijmy to normalne, tak? Wiecie, no stają mi już, bo już odrastają, tak? Ale nie będę ich teraz cięła jeszcze nie. Więc wiecie co z tymi dzieciakami? Te dzieciaki mają naprawdę niewesoło. One często nie mają co jeść. Czy wy jesteście wrażliwi na to? No raczej nie. Czy wy byście pomogli takiej rodzinie? No nie, bo co będę pomagał takiej rodzinie, która chleje, której ojciec jest taki. Ale matka jest normalna i wymaga tej pomocy, tak? I potrzebują tego dzieci. Wiecie, Polacy od lat już dają przykład na to, że nie będą pomagali takiej rodzinie. Oni najchętniej taką rodzinę, to nie wiem, co by skasowali. Ja nie wiem, co by zrobili z taką rodziną. A przecież tam są dzieci. Przecież kto wie, może nie jedno z nas pochodzi z takiej rodziny, gdzie się... Ja osobiście miałam ojca alkoholika. Na szczęście krótko z nim mieszkałam. Bo nie wiadomo, jakiej schizy bym się jeszcze nabawiła. Wiecie, no... No można patrzeć na ten temat i udawać, że się go nie widzi, ale on jest. On wszędzie jest. I on przeważnie jest już w tym momencie w każdym domu. Zobaczcie nawet na tych wyżej, najwyżej, dobrze urodzonych, źle urodzonych, nisko urodzonych, wysoko urodzonych, tych bogatych, tych niebogatych, tych różnych. Wszędzie jest alkoholizm. A to, że oni tego tak nie nazywają, bo wiecie, przyznać się, że jest się alkoholikiem, no to już jest pierwsza droga do uzdrowienia, że tak powiem. Skąd ja o tym wiem? Wiem, bo miałam z tym do czynienia. Nie, to nie ja, tak? Ale ktoś, może kiedyś o tym powiem. Natomiast przykre jest to, wiecie? Jak patrzyłam czasami, bo też mi się zdarzało rozmawiać z takimi ludźmi i ta matka, która nie mogła zawiązać końca z końcem, tak? Nie mogła, nie dawała rady. Po prostu. Nie dawała rady. A pomocy znikąd, tak? Wiecie? I te dzieci, tych dzieci szkoda, bo gdyby ludzie pomogli tej matce, to być może stać by ją było na to, żeby się odgrodzić, oddzielić, wyprowadzić, rozwieść z tym alkoholikiem. Wiem, że bywają też odwrotne sytuacje, nie traktujcie tego w ten sposób. Ja jestem kobietą, dlatego ja to tak podaję na takim przykładzie, ale wiem, że są też alkoholiczki. I wtedy po oddzieleniu się, im prędzej ten alkoholik spadnie na samo dno, tym prędzej ma możliwość, taką opcję w ogóle, że może się podniesie. Wiecie, no nie mogę na to patrzeć, no. No bo po prostu tam mi wzięły, no i tak. Jest tak, jest tak.
I przede wszystkim pierwsze pytanie, co są winne temu dzieci? Przecież one nie są winne. Więc dlaczego je tak traktujemy w taki dziwny sposób? Przecież na tej zasadzie są w Polsce domy dziecka. Czy tam dzieci mają wszystko? No nie. A wiecie, co tam panuje? Zdziwilibyście się, jak ktoś posiada wiedzę takową. Zdziwilibyście się, co tam się dzieje w domach dziecka. Czy to jest dobre? Czy lepiej wsadzać te dzieciaki do domu dziecka i ułożyć na ten dom dziecka, który i tak jest niewydolny i wypuszcza potem takie dzieci naprawdę nieźle skrzywdzone? Czy lepiej pomóc takiej rodzinie, która jest rodziną alkoholików, niestety. Może pomóc. Może im wcześniej spadną na dno, tym lepiej? Ale nie dzieci. A może im wcześniej, kurcze pieczone, się obudzą i będą chcieli coś z tym zrobić, bo są tacy ludzie, którzy chcą z tym zrobić, ale nie mogą, nie mają jak, czują się bezradni. Ale tym tam ufolutkom pomagaliśmy i pomagamy nadal. Oni są tacy biedni. Wow! I dla nich są mieszkania. Prawie za darmo. Tak jak i tutaj. Dla nich tak, jak najbardziej. Ale dla tych biednych dzieci, z tymi rodzicami, często bardzo skrzywdzonymi. Słuchajcie, tyle historii, ile ja się nasłuchałam o matkach, które spierdzielały przed psychicznym ojcem, który albo jest tym, albo jest po prostu psychiczny, albo jest idiotą, albo jest jakimś innym kurna debilem, przy którym ona nie mogła wytrzymać i dzieci też. To się w pale nie mieści, ile razy ja to słyszałam. I miała skądś pomoc? Nie. I musiała żyć nadal z tym człowiekiem, bo nie miała co ze sobą zrobić. Bo nie mogła pójść do jakiegoś urzędu i powiedzieć, wiecie co, przydałoby mi się jakieś mieszkanie, bo ja sobie z nim nie poradzę. A on mi nic nie odda, a jeszcze zaszkodzi. Wiem, że moje gadactwo i tak nic nie da i właściwie dlatego skończę, ale na tyle, na ile możecie, kochani, to pomóżcie, bo tym ludziom teraz potrzeba bardzo dużo pomocy. Ja sądzę, że finansowej oczywiście też, ale innego rodzaju też. Tam brakuje bardzo wiele, że tam pewnie brakuje wszystkiego też również. I czy fundacja jest dobrym pomysłem? No może oni wiedzą, co robić, ale wiecie, jak to z fundacjami jest często. Nie wiadomo, gdzie znikają pieniądze, tak? A pewnie by się przydała pomoc taka normalna, pojechać, pomóc coś, pojechać. Tylko pamiętać o tym, że tam trzeba jednak no, wziąć coś ze sobą, tak? Bo tam nie ma gdzie, jak, co kupić. Wiecie, no to zaczynają się też bojówki, też słyszałam, no ale... To tak, to takie pierwsze moje gadoctwo, które już zajęło 10 minut. Drugi temat.
Puszczę Wam teraz tak. O kurde, nie sprawdziłam. Wzięłam się za kręcenie i nie sprawdziłam. I będę musiała za chwilę teraz przerwać. Słuchajcie, teraz jest, poruszę coś takiego, że jest to ciężki temat. Patrzę, bo osa chciała wlecieć. I jeszcze dziwne spostrzeżenie moje. Pszczół mało, prawie w ogóle pszczół nie widzę. Widzę same osy ewentualnie. Szerszenie, nie wiem, czy to w ogóle są szerszenie, nie mam pojęcia, bo jakoś tak nie zaspecjalnie, ale osy są. Pszczół, jak zazwyczaj widzę pszczoły. Widziałam. Tak teraz nie. Osy latają tak, ale pszczoły? Nie wiem, co się stało. W każdym razie, kochani, na Rumble, czyli na Rumble, będę musiała chyba to napisać na filmie. Rumble. Wiecie, jak się pisze. Jest kanał, to jest bodajże chyba Digi. Zaraz sprawdzę i zaraz Wam jeszcze raz to powiem. Digi. I zaraz za tym napisem podkreślnik. 1. I on ma tytuł filmu, to jest chyba jego ostatni film, ale nie wiem, czy czegoś nowego nie nakręcił. Co nas czeka? No i tam jest imię i nazwisko kogoś. Ja to zaraz jeszcze sprawdzę, bo wiecie, no, przed filmem wzięłam się za kręcenie, nie sprawdziłam, tak? Teraz tak. Wrzucę Wam tego linka. Być może uda mi się to wrzucę na społeczności. Trzeba wejść na społeczność potem, wiecie. A jak mi się nie uda, to wrzucę po prostu w komentarzach, na pewno będzie ten link. Czy pod filmem będzie, nie wiem, bo IT może mi to wykasować, skasować, tak? Albo film zablokować, wiecie, to też jest niefajne, nie? Więc w komentarzach ten link będzie. Czy on przetrwa, czy on będzie, czy IT go nie skasuje. Nie wiem, mam zielonego pojęcia, wiecie. Dlatego te społeczności. Ale chciałabym Wam tutaj podyktować, wiecie? Zaraz, momencik, ja to sprawdzę i dokręcę. Tak. Tak, kochani, rumble.com. Myślę, że większość z Was ma Rumbla, tak? Tak mi się wydaje. Rumble. No to wiecie, jak R-U-M-B-L-E. Rumble.com. I potem wpisujecie kanał, tak się nazywa, Digi. D jak Danuta, I jak Ireneusz, G jak Grzegorz, I jak Irena, znowu, podkreślnik. Taki kanał. I potem wpiszcie Co nas czeka? I ten facet się nazywa Statkiewicz. O kurczę, zapomniałam jakie imię. <laughs> Ale jaja. Słuchajcie, zapomniałam jakie imię. Statkiewicz w każdym razie nazwisko. Jakieś tam imię i potem Statkiewicz, tak? W ogóle wpadłam na ten kanał dzięki Ludwiczkowi. Kanał Ludwiczka. Znacie zapewne. Na pewno większość może z Was zna, może niektórzy po prostu tylko. Też może wkleję pod spodem kanał Ludwiczka. Dzięki niemu dowiedziałam się o tym kanale właśnie, o którym Wam właśnie powiedziałam. I kochani, obejrzyjcie ten film, ale musicie go obejrzeć w całości. On trwa tam ponad godzinę chyba. Będziecie mieli co robić. Obejrzyjcie ten film w całości. Calusieńki. I wsłuchajcie się w niego. Bo ja już wielokrotnie mówiłam, że nadawanie sobie jakichś pseudonimów, wiecie, zakładanie 5 skrzynek albo i więcej, tak. Unikanie czegokolwiek, bo system nas złapie, bo system będzie wiedział i tak dalej. I tak dalej, i tak dalej. Nie ma już żadnego sensu. To jest bardzo, bardzo, bardzo dawna. Od bardzo dawna. Sobie nie zdajecie z tego sprawy, od bardzo dawna. Więc jeżeli komuś się coś wydaje, że on tutaj czegoś uniknie, to nie. On tutaj niczego nie uniknie tak naprawdę, wiecie? Bo tak naprawdę <clears throat> no to już jest taki Matrix w sumie można powiedzieć. Już tak. Już nie jest to fajne, kochani. Jak tak patrzę na to wszystko, jak posłuchałam tego, no ja o tym wszystkim wiem i zawsze to mówiłam ludziom, że ale po co ty to robisz i tak dalej. Miałam jeszcze nadzieję, słuchajcie, że jak nie przyjmę tego ukucia u dentysty, tak, to może nie wpuszczę do siebie tego, czego nie powinnam, tak? Ale tak czułam, bo tak słyszałam, że to już w jedzeniu jest podawane, że to, wiecie, zrzucane jest, że oni mają już takie różne dziwne rzeczy, że już tych kratek na niebie nie musi być, oni już to potrafią zrobić inaczej. No w wodzie, no pierwsze co to woda, kochani, to woda. Będą chcieli nam coś podać, to podadzą nam to w wodzie, bo niby dlaczego nie? Czy ktoś się tutaj przeciw czemukolwiek burzy? Nie, no. Dlatego wiecie, i tutaj teraz chodzi tak, obejrzyjcie ten film, ale nie wpadajcie w jakąś taką, wiecie, nie wiadomo co i w takie coś, Typu wow, to już nie warto, nic nie warto, wow, to nie fajne jest, to tego nie warto, tamtego nie warto. Trzeba żyć. Trzeba żyć. I trzeba być uśmiechniętym. I trzeba żyć jako takim optymizmie, tak? Trzeba tworzyć, tak jak ja zawsze powtarzam, trzeba tworzyć swój świat. I trzeba tworzyć swój zaświat. Mimo wszystko to ma olbrzymie znaczenie, słuchajcie, kochani. I pierwsze co właśnie, to trzeba mieć swój własny świat. Trzeba sobie go stworzyć, ale pamiętajcie, że trzeba stworzyć sobie swój własny zaświat również. Koniecznie. Trzeba to zrobić. I czy my możemy coś zrobić? Nie. Wtedy, kiedy były moje nawoływania hakerzy i informatycy wszystkich krajów, łączcie się, to byłam za to ukarana, że tak powiem, tak? Wiem, że to też nie ma sensu żadnego absolutnie i że z nimi się nie wygra. Możemy uczyć się pływać tylko w tym gównie i wyobrażać sobie, że to jest jeziorko. Ładne, piękne i czyste. Wiecie, takie mamy opcje. Czy lepiej jest wiedzieć, czy nie wiedzieć? Tego nie wiem. Bo pamiętam, że jak o niczym nie wiedziałam, to byłam szczęśliwa. <laughs> Wiecie, byłam szczęśliwa. I to było takie fajne szczęście. Nie miałam żadnych takich problemów dziwnych, jak ja teraz może chwilami mam, tego nie, tamtego nie, tak? Po prostu sobie żyłam. <coughs> Ale że zachorowałam. Znaczy wcześniej mi się już wiele rzeczy nie zgadzało i to, co ja mówiłam w podstawówce dziewczynom, to też mi się już w podstawówce mi się już nie zgadzały pewne rzeczy, wiecie. I ta historia czasami jakaś taka nie taka, i ta matematyka też mi się nie podobała, bo to takie uważałam, że trochę dziwne to jest i tak dalej. Natomiast nadal się czasami zastanawiam, czy wiedzieć, czy nie wiedzieć lepiej. Wiecie, bo jakbym tego wszystkiego nie wiedziała, co wiem, tak? To pewnie już by mnie nie było, by mnie chemia wykończyła, a przecież bym zachorowała, no bo nie ma takiej opcji. Ale jeszcze jest taka opcja, że może gdybym sobie żyła szczęśliwie i w skowronkach, to może bym wcale nie zachorowała. Może chorują ci, do których coś dociera właśnie. Ups. Może tak. A może nie. Może ci, którzy mają po prostu za dużo problemów. Nie dociera do nich, są nieuświadomieni, nieświadomi, ale mają w huk problemów, wiecie, własnych, osobistych, po prostu materialnych i tak dalej. Bo gdyby nie to, to sądzę, że nasz organizm nie jedno by przezwyciężył, wiecie? Nie jedno. Więc czy lepiej wiedzieć, czy nie wiedzieć? Nie wiem. Możliwe, że jedno i drugie jest <clears throat> normalką, dobrym rozwiązaniem, czy tam wiedza, czy nie wiedza. Kwestia tylko taka, jak bardzo my się w to wkręcamy, wiecie? Jak bardzo my się przejmujemy wieloma rzeczami. Tutaj bym doszukiwała się prędzej tej takiej naszej skazy, że tak powiem. My nie powinniśmy się tak bardzo wszystkim przejmować. Bo po co? Życie jest piękne. Powiecie, że nie? Jest.
A to, że mamy takie różne schody, no oni też nam dostarczają tych schodów, bo właśnie no materialnie, słuchajcie, no jest jak jest, tak? No jest jak jest. I stąd tutaj moje takie, wiecie co, ten apelik na początku, tak? O tym, że trzeba pomóc tym ludziom, dlatego że tam też są dzieci przecież. Również. Tak. I tu dzieci są warte wszystkiego. I wiecie, jak mówiłam o tych matkach alkoholiczkach, czy ojcach alkoholikach, czy całych rodzinach i tak dalej. Tam są dzieci. <clears throat> I z nich nie wyrosną normalne jednostki, że tak powiem, normalni ludzie. Oni będą... A dlatego się mówi, nie, tej rodzinie nie warto pomagać. Warto pomóc. Ale ta pomoc musi być widoczna i odczuwalna. Warto. Bo to dziecko nie straci nadziei dzięki temu. I to dziecko wyrośnie na kogoś innego. A jeszcze gdyby można było tej matce czy tam temu ojcu zapewnić odpowiednie warunki, mieszkanie jakieś, gdzie on by mógł sobie sam i byłoby go stać na to, żeby tam sobie żyć, tak? To to dziecko nagle by się okazało przy pewnej pomocy psychologicznej zapewne również, to dziecko powstałoby z popiołów, jak Feniks tak zwany, tak? I z tego dziecka może wyrosnąć wspaniały człowiek. Naprawdę. Wielu ludzi właśnie, którzy są z takich rodzin, a nie innych, wyrastają właśnie na wspaniałych ludzi, bo oni przeszli już swoje. No i tak, kochani, co jest lepsze? <laughs> Wiedzieć to, że żyje się w Matrixie, czy nie wiedzieć tego i sobie żyć po prostu szczęśliwie, ale w dobrych warunkach materialnych, bo to głównie o tym to wszystko decyduje, bo albo nas stać na coś, albo nas nie stać. Wiecie, jak dwoje się rozstaje na przykład ludzi, to wtedy jedno z nich na coś stać, a drugiego już nie. Na ogół tak jest, tak? A tu chodzi o to, żeby ludzi było na wszystko stać. No mówię, że mój świat bez pieniędzy, bez nawet handlu wymiennego, bez niczego, mój świat byłby o wiele lepszy niż ten, który jest obecnie teraz. Ale to tylko mój świat, tak? Taki, który ja bym stworzyła. Nie byłoby nic takiego, a ludzie by wszyscy byli szczęśliwi, bo wszyscy wszystko by mieli. Za darmo. To jest możliwe. Zawsze będę o tym mówiła, bo nikt nie chce o tym mówić. Wszyscy tylko o pieniądzach, pieniądzach, pieniądzach. A który z tych, kurde, którzy mają te kanały, mówi o tym, że dzieci cierpią? Przecież gdyby, słuchajcie, oni, którzy mają po kilkaset tysięcy albo po kilka milionów, stwierdzili, że robią, ja nie powiem zrzutkę, to by musiało być coś takiego, że słuchajcie, w tym tygodniu pomagamy dzieciakom. To, czego im brakuje. I tym rodzinom, bez względu na to, czy tam jest alkoholik, czy tam jest jakiś inny ktoś. Pomagamy im. A może wyczarujemy i uda się mieszkanie? A może wyczarujemy i uda się coś innego? Słuchajcie, na tych kanałach czasami są naprawdę super, hiper bogaci ludzie. Czasami.
Dobra, nie opindalam się dłużej. Obejrzyjcie ten film, który puszczam, tak? Na pewno dam go w komentarzach. Jeżeli nie, napiszę wszystko, co gdzie trzeba wpisać. Na tym filmie będzie pisało w którymś momencie. Może na początku i może na końcu. Żeby, kochani, wejdźcie w to, obejrzyjcie. Ale tu nie chodzi o to, żeby się nagle załamać, już wow, już nic nie warto. Nie! Twórzmy swój świat i twórzmy swój zaświat, kochani. Twórzmy go, bo możemy go stworzyć. Jesteśmy kreatorami tego swojego świata i uwierzcie mi, naprawdę to jest możliwe. Naprawdę. To wszystko jest możliwe. Czasami niektóre nasze kreacje, marzenia i tak dalej zajmują w huk czasu, tak? Niektóre. Bo niektóre zajmują tak na pstryk nieomalże jest. Właśnie niedawno koleżanka, wczoraj rozmawiałam z dziewczyną, z kobietą, przepraszam, która mi powiedziała, że o czymś sobie pomyślała, poszła nagle, wow, jest, tak? I to dużo, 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 dużo tańsze. A innym razem w ogóle coś tam dostała, tak? Takich przypadków, słuchajcie, jest multum. Ja zazwyczaj jak sobie coś wymyślę, słuchajcie, to jadę do tego sklepu, jeżeli zrobię to w takim instynktowym odruchu i o, teraz muszę po to jechać, teraz mam taki odruch, wiecie, żeby pojechać, to mnie się uda kupić coś takiego albo coś bardzo podobnego. Jak pojadę i tam odwlokę to na dzień, dwa, trzy czy tydzień, to już nie, to wtedy nie. Ale jak ja sobie coś pomyślę i o, trzeba jechać tam i tak mnie korci, że trzeba jechać w to właśnie miejsce i w żadne inne, tam to będzie. No wiecie, to jest po prostu niesamowite. Niesamowite. Także doceniajmy to, słuchajcie, że jesteśmy kreatorami. Nie załamujmy się mimo tego filmu, który obejrzycie, mam nadzieję. Załamujcie się. Bo my w tym Matrixie jakoś sobie żyjemy, jakoś sobie radzimy. Jeżeli chodzi o to ukucia, no tak, no. To jest, wiecie co, jaka to jest różnica? Ci ukuci mają po prostu szybciej problemy i mogą ich szybciej znaleźć. A my nieukuci mamy może mniej problemów i mamy trudniej nas znaleźć. Ich znajdą w 5 sekund, a jeżeli chodzi o nas, zajmie im to może pół minuty, tak? Może, chociaż jest AI, wątpię. Może 20 sekund im to zajmie. Mają nas jak na widelcu. Kwestia taka, żeby robić ich w chuja. <laughs> Na tyle, na ile możemy ich robić w chuja, tak? I nie poddawać się. Zawsze myśleć swoje, zawsze robić swoje, zawsze być sobą, po prostu. Wiecie, o to tutaj chodzi. Żeby mieć swój świat, być sobą, być szczęśliwym. W tym wszystkim, tak? Kreować trochę to, co możemy, to kreujmy, ale być szczęśliwym, bo o to tutaj chodzi. Jakby było dużo nas szczęśliwych, to zobaczcie, i te dzieci by były szczęśliwe, i wszyscy by byli szczęśliwi. I ludzie dookoła nas, udzielałoby im się to szczęście być może, też by byli szczęśliwi.
Nie załamujmy się, ale trzymajmy rękę na pulsie, o tak to powiem. Nie wolno nam się załamywać i uznać, że teraz to już no... Nie, właśnie nie. Trzymać rękę na pulsie, kochani. Orientować się, mieć wiedzę, tak, na bardzo wiele tematów. Sami widzicie, chociaż to nie my powinniśmy mieć tą wiedzę, no ale nie będę już tego rozszerzać, bo już jest długo, jak zwykle, jak się rozgadam, to nie wiem kiedy skończyć. Więc tak, dobra, kochani. Więc miejmy tą wiedzę. Bądźmy świadomymi ludźmi, ale miejmy swój świat, nie dajmy się, nosy i uszy do góry i idźmy do przodu. Jest piękna pogoda, jest weekend piękna. Dla mnie to jest, słuchajcie, katastrofa po prostu, bo jest tutaj do południa, po nocy do południa jest jako tako. Tu jest trochę inaczej, wiecie? Jako tako. W południe jeszcze, no tak różnie bywa, najgorzej jest wieczorem. Tutaj, słuchajcie, właśnie zauważyłam niedawno, że jak w Polsce o godzinie 6, 7, jeszcze spoko możecie się już spojrzeć w słońce i normalnie na nie patrzeć, tak? Tutaj słońce o tej godzinie 6, 7 jest takie, że normalnie jak wam walnie, to jak w południe. Wiecie? No, dlatego tutaj popołudnia i ta pierwsza część nocy, pierwsza połowa tak jakby jest strasznie parna, duszna, okropna. Jest nie do wytrzymania. Ja się czuję tragicznie. Pomalowałam się dzisiaj, żeby się nie czuć tak tragicznie. Sama sobie pomagam, wiecie, nie? Kolor moich oczu to jest, wiecie? Tak, te tęczówki takie, one mają właśnie taki kolor, mniej więcej, taki trochę bardziej zielony może jeszcze, ale ta jaśniejsza część mniej więcej taki kolor, jaśniejsza. I wiecie, co ja tu będę dużo gadać. Fajniejszego weekendu Wam życzę. Odpoczywajcie. Cieszcie się życiem. Cieszcie się z tego, co jeszcze mamy. A jak nie, to starajmy się zapewnić sobie to wszystko, czego może nie być, tak? I tutaj, słuchajcie, jeszcze jedno coś takiego, bo tam Piotr Lewandowski, ja nie wiem, jak te książki dochodzą, bo ktoś mi tam powiedział, że zamówił właśnie u Piotra książkę, tak, no świętej pamięci, tak? I nie doszła. Nie wiem, jak tam się spisują ci ludzie, ktoś ma nad tym kontrolę, czy nie. Może na razie lepiej zamawiać w jakiejś, wiecie, nie u Piotra, tak? Tylko może, no nie wiem właśnie, czy w jakimś wydawnictwie, czy gdzie się zamawia takie książki. Ktoś się na pewno tym zajmuje.
Na pewno tak. Ile tych książek będzie i jak długo te książki jeszcze będą? No nie wiem, ale uważam, że taką książkę warto mieć, bo jak nie będzie niczego dla nas, tak, zwykłych ludzi, tak, to zawsze będziemy mieli BSM, które jak ja dostaję, słuchajcie, tak jak ostatnio pod ostatnim filmem też dostałam wpisy, że komuś pomogło, tak? I nie tylko jemu, ale i żonie pomogło. Na kręgosłup bardzo pomogło. Wiecie, no to jest wszystko bardzo ważne, na kręgosłup, na oczy i tak dalej. No, to... Ja ciągle dostaję sygnały, słuchajcie, że pomaga. Takie niby nic. No to jest tylko BSM. Zobaczymy teraz, kto to wszystko przejmie, czy przejmie i czy ktoś zrobi na tym biznes, czy nie. Wszystko, kochani, w temacie. Trzymajcie się. Fantastycznego weekendu Wam życzę. Na hejka. Pa, pa. Zero załamek, kochani. Uszy do góry i nosy do góry. Walimy do przodu, jesteśmy odważni. Zero strachu. Owszem, nastraszyli nas trochę, ale zero strachu w tej chwili. Już się nie boimy, bo my już wszystko wiemy. Zero strachu. Rozumiecie? Nie wolno im dać tej satysfakcji. Zero strachu. I do przodu. I tyle. Hejka.